Będę płacił jej dwa złote za każdą wydaną przez nią złotówkę. O co chodzi? No nic, no nagrywamy odcinek.
Serio go kupisz?
No kupię ci, no co no.
Tak szybko się rozgryzło?
Złotych i sześćdziesiąt groszy dla ciebie.
To jakiś dzień dziecka dla mnie dzisiaj, czy co?
Widzowie, kto by chciał już święta, łapkę w górę. Taki tablet, Natalia, ale masz tablet.
Ale żółty.
Siemanko widzowie, słuchajcie, dzisiejszy odcinek wyjątkowo zaczynam samemu, jak widzicie bez Natalii, dlatego że nagrywamy dzisiaj odcinek, o którym Natalia nie wie. Muszę mówić cicho, bo Natalia w tym momencie... Jak słyszycie, się kąpie. A kąpię się dlatego, że jesteśmy umówieni, że o czternastej idziemy na zakupy, bo Natalia chce kupić sobie jakieś tam, nie wiem, ciuchy i inne pierdoły. I stwierdziłem, że jest to idealna okazja, żeby nagrać kolejny odcinek, w którym jej płacę. Tym razem może być grubo, bo będę płacił jej Jezu, już się przestraszyłem, że skończyła się myć, ale dalej się kąpię. Będę płacił jej dwa złote za każdą wydaną przez nią złotówkę. Czyli jeśli Natalia kupi coś za złotówkę, to dostanie ode mnie dwa złote, jeśli kupi coś za dychę, to dostanie dwie dychy, jeśli kupi coś za stówę, to dostanie dwie stówy, a jeśli kupi coś za tysiaka, co mam nadzieję się nie wydarzy, bo nie mówiła mi o żadnych takich wydatkach, to będę musiał dać jej dwa tysiące złotych. Ale po pierwsze, będę płacił jej tylko i wyłącznie za to, za co zapłaci swoją własną kartą. Po drugie, tak jak zazwyczaj hajs będę wypłacał jej o każdej pełnej godzinie, więc no pewnie dość szybko skapnie się, o co chodzi, ale będzie musiała kombinować, za co jej płacę. I właśnie po trzecie, będę płacił jej tylko i wyłącznie do momentu, gdy ogarnie, o co chodzi. W związku z tym, im szybciej ogarnie, o co chodzi, tym gorzej dla niej, bo szybciej po prostu przestanę jej płacić, ale może być tak, że ogarnie, o co chodzi, ale mi o tym nie powie, no i wtedy mam przez... Ale pod ostatnim podobnym odcinkiem zostawiliście ponad dwadzieścia siedem tysięcy łapek w górę, za co wam mega dziękuję i fajnie, gdyby pod dzisiejszym odcinkiem udało się to powtórzyć. Ale żeby się udało, niech każdy, kto to słyszy, zostawi teraz łapkę w górę pod tym filmem i sprawdźcie koniecznie, jaki kolor ma u was przycisk subskrybuj. Jeśli ten przycisk jest u was czerwony, to koniecznie w niego kliknijcie, zasubskrybujcie mój kanał i zróbcie tak, żeby był szary. Po pierwsze dlatego, że wtedy nie przegapicie żadnego nowego filmu na moim kanale, a po drugie dlatego, że pomożecie mi wtedy dobić... Co? Nie, nie mówiłem nic. Że pomożecie mi wtedy dobić półtora miliona subów. Słyszycie? Natalia suszy włosy. Ale korzystając z tego, że Natalia suszy jeszcze włosy i że dzisiejszy odcinek jest o płaceniu, to chcę wam powiedzieć o mega fajnej nowości dostępnej w Play. Jeśli jesteście klientami sieci Play, albo na abonament, albo na kartę, nie ma to znaczenia i jednocześnie lubicie sobie od czasu do czasu pograć w gry na komputerze, to od teraz, robiąc zakupy w sklepie Epic Games Store, możecie dokonywać płatności z Play. No mieliśmy jutro nagrywać, ale plany się zmieniły.
Proszę mnie nie nagrywaj, bo jestem cała roztrzepana.
Hejka. Jesteś cała roztrzepana. Plany się troszkę zmieniły, ale zaraz, zaraz ci powiem co i jak.
Jestem w lekkim szoku, ale okej.
Jest totalny szok, widzowie. Wystarczy, moi drodzy, że w Epic Games Store, na przykład w sklepie, wybierzecie sobie jakąś gierkę dla siebie, klikniecie w nią, następnie wybierzecie opcję kup teraz i tutaj, moi drodzy, z listy dostępnych form płatności wybierzecie opcję Jak widzicie, Play. Po wybraniu tej opcji w tym oto okienku wpisujecie swój numer telefonu, oczywiście dostępny w Play. Następnie naciskacie wyślij kod PIN, na wasz telefon przyjdzie kod PIN, który wpisujecie poniżej. No i w ten sposób, jak widzicie, bardzo szybko możecie dokonać zakupu. Jeśli macie abonament w Play, to ten zakup zostanie dopisany do waszego rachunku. Natomiast jeśli macie Play na kartę, to po prostu będziecie mogli dokonać zakupu ze środków dostępnych na koncie. Kupować w ten sposób możecie oczywiście gierki na swój komputer dostępne w Epic Games Store, ale nie tylko, bo możecie kupować również dodatki do gier, tak jak na przykład V-dolce w Fortnite. Jeśli więc jesteście klientami sieci Play i graczami, to pamiętajcie o tej formie, bo dzięki niej, słuchajcie, nie musicie mieć karty kredytowej, nie musicie robić przelewów, tylko możecie w bardzo prosty sposób dokonywać właśnie płatności z Play. No dobra, kochanie, wracam do ciebie. Siemanko, ogarnięta?
Prawie, ale o co chodzi?
O co chodzi? No nic, no nagrywamy odcinek.
I oczywiście ja nie wiem, o co chodzi, tak?
No, tak się tak składa, że nie wiesz. Niczym się nie stresuj, Natalia, odcinek będzie yy, chyba całkiem przyjemny.
Ale najpierw jedziemy na zakupy, tak?
No tak, no tak jak się umawialiśmy, nic się nie zmieniło. Plany dalej takie same mamy, tylko że przy okazji będę latał z kamerą.
Okej.
Natalia, domyślasz się, o co może chodzić, czy nie dzisiaj?
Okay. Myślę, że to będzie coś związanego z płaceniem, bo ostatnie odcinki, które nagrywamy, są z płaceniem.
Nie, ale no ile mam, ile mam ci płacić?
Albo będziesz mi kupował wszystko, co będę chciała. I będziesz mi kupował wszystko, co będę chciała.
Mm, ja, ja nic nie wiem, ja, ni, ja nic nie wiem, jedziemy na zakupy i...
Tak?
E, no i zobaczymy. Okej, słuchajcie, my w takim razie w samochodzie, Natalia, gdzie jedziemy? Uwaga, co powiesz?
Okej.
Do Ikei? Po co do Ikei?
Tak. Bo już dawno nie byliśmy i chcę zobaczyć, czy są jakieś fajne nowości i może coś do domku kupimy.
Dobra, to Ikea. Okej, słuchajcie, podjechaliśmy pod Ikeę, ale Natalia stoi tam z tyłu, więc mogę wam powiedzieć, słuchajcie, jest godzina, jak widzicie, piętnasta zero trzy, więc <laughs> nie wyrobiliśmy się troszeczkę, jest po piętnastej, czyli najbliższa wypłata będzie o szesnastej. No a ile to będzie, to zobaczymy.
A ja mam jeszcze pytanie.
No.
Czy ja mogę sama wybierać sklepy?
No tak, no, chodzimy tam, gdzie chcesz. Jesteśmy z tobą na zakupach, ty dzisiaj rządzisz, także i idziemy do Ikełki najpierw.
Okej. Najpierw.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy, Natalia, co, czego szukamy?
Wiesz co, jakieś takie pojemniczki chciałabym, żeby żywność przechowywać. Ja bym chciała te silikonowe do babeczek, ale nic ich nie ma.
Okej, to jest. A,
Ale patrz, już jest kolekcja zimowa. Ale my mamy, mamy zimowe foremki.
super.
Klipsy do mąki i w ogóle.
Klipsy do mąki. Okej, słuchajcie, kolejny przystanek. Wieszaki?
Czarne czy białe?
Czarne czy białe? Czarne. Czarne, tylko czarne. Okej, przystanek <laughs> kolejny. Robimy dzisiaj zakupy życia, powiem ci. Okej, słuchajcie, jednak padło na te, bierzemy dwie. No i słuchajcie, chyba tyle. Co mamy, Natalia? Dwie doniczki, wieszaki i klipsy.
Wieszaki i klipsy.
Z zakupy życia.
Ale jeszcze jak już są świąteczne rzeczy, to chodź pójdziemy zobaczyć, czy są świąteczne papiery i w ogóle.
Natalia, jest październik.
No wiem, one już chyba są.
Masakra. No niestety, Natalia, przykro mi bardzo, ale świątecznych rzeczy jeszcze nie ma, tutaj zawsze były.
Ale ty płacisz, tak? Za wszystko?
Ja płacę za wszystko?
Tak?
Dobra, okej.
Okej.
No to cyk. Okej, słuchajcie, jak widzicie, w pierwszym sklepie zapłaciłem dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ale to dopiero początek, chciałam powiedzieć.
Co to znaczy początek?
Patrz, tam mamy T K Maxx.
No.
Tu mamy MediaMarkt.
No.
A jeszcze mamy galerię.
Ty, ty już wiesz, co my nagrywamy, czy o co chodzi?
No tak, no płacisz za wszystko, co ja chcę.
Ja nic nie mówię. Wrzucaj do bagażnika i powiedz tylko, jaki sklep kolejny.
T K Maxx.
T K Maxx, super. Okej, słuchajcie, jest i T K Maxx i powiem wam szczerze, że no już się boję. O nie, widzowie, wkraczamy na zły rejon. Dobra, słuchajcie, Natalia sobie coś patrzyła. Co to jest, Natalia?
Plecak.
Plecak.
Fajne?
No fajne, ale po co ci plecak, jak mamy uczelnię teraz online?
Ale zawsze taki chciałam.
Mhm, to ile kosztuje? sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Tego.
Jak chcesz go?
Bierzemy.
Bierzemy go?
No, super jest.
Widzowie, zapowiada się dzisiaj długi dzień. Chodzimy w każdej alejce, byliśmy przed chwilą na jakichś plecakach, ciuchach, a teraz jesteśmy na sz- szklankach. No, teraz świeczki.
O, to nawet ładna.
No ale słuchajcie, ostatecznie stanęło tylko na, na plecaczku.
Na plecaku. Ale to ty mi serio go kupisz?
No kupię ci, no co no.
Tak szybko się rozgryzło, co?
No, no kurde, dawaj go, idziemy do kasy. I kartą będzie. Okej, słuchajcie, jak widzicie, zapłaciłem sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za, pokaż Natalia, ten oto plecaczek. No powiem ci, że całkiem spoko jest, kurde, pasuje ci, pa, pasuje ci nawet, no.
Chciałam podziękować, bo bardzo mi się podoba.
Nie ma, nie ma za co, kochanie.
Ale mam dla ciebie teraz niespodziankę ja.
No.
Idziemy do Media Markt.
Co?
Idziemy do Media.
Jak idziemy do media?
No, tutaj jest obok. <laughs> Nawet jak nie ma tego.
Jaki tablet? Natalia, ale masz tablet.
Ale złoty. Ja bym chciała taki.
Kochanie, czy ty żartujesz sobie ze mnie?
Tak.
Co to znaczy tak?
To, że żartowałam. Chciałam zobaczyć, czy łykniesz, czy nie. Nie będę cię aż tak wykorzystywała.
<laughs> Ja pierdzielę, widzowie, ale miałem <laughs> zawał. Jak ty, Natalia, się chyba zgubiłaś delikatnie, czy nie?
Na niej się da rysować, ostatnio widziałam, wiesz?
Ej, widzowie, to naprawdę będzie długi dzień. Okej, słuchajcie, jakimś cudem udało się wyjść bez niczego.
Nie, no ja chciałam cię tylko nastraszyć, zobaczyć twoją reakcję.
Super, super jesteś, kochanie.
Ale chciałam powiedzieć, że jestem w szoku, że tak szybko udało mi się ciebie rozgryźć. Okej, teraz jedziemy do forum, dobra?
Do drugiej galerii?
Tak.
Trochę się boję, ale okej. Okej, słuchajcie, jestem w samochodzie, powiedziałem Natalii, żeby przez chwilę nie wsiadała. Jak widzicie, mamy aktualnie godzinę szesnastą zero dwie. Co ty tu robisz? Idź, nie po... idź stąd, nie podglądaj, nie podsłuchuj. Nic, idź, idź, idź.
Ej. Nie, ja, ja jadę, ja jadę, tak?
<laughs> Idź. Co jedziesz? No dobra, w takim razie, skoro yy, ty nie chcesz wyjść, to, to ja to zrobię. Okej, słuchajcie, przyszedłem, żeby powiedzieć wam, o co chodzi. Jest szesnasta, więc teoretycznie powinienem już Natalii zapłacić pierwszą y, jakąś wypłatę, ale za wszystko do tej pory płacę ja, bo okazało się, że Natalia myśli, że nagrywamy odcinek, w którym jakby kupuję jej wszystko, co chce, a wcale tak nie jest. Ale zgadzam się, żebym to ja płacił, bo mi się to po prostu bardziej opłaca. Jeśli ja zapłacę i coś kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, no to wydam sto pięćdziesiąt złotych, a gdyby Natalia kupiła to sama, to musiałbym e, wydać trzysta, w sensie jej zapłacić. Więc z dwojga złego już wolę ja, słuchajcie, to kupować, e, niż płacić jej podwójnie. No ale jak to będzie dalej, zobaczymy. No dobra, słuchajcie, kolejna galeria przed nami. Natalia, jaki sklep najpierw?
E, mango. Chcę zobaczyć płaszczyk.
No... Dobra, to let's go mango. Okej, jest i mango. Boję się tam wchodzić, Natalia, ale idziemy. To ten?
To ten.
czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
Chcę przymierzyć go.
Dobra, słuchajcie, Natalia wzięła jeszcze taki. Zobaczmy, ile kosztuje. No, <laughs> niewiele lepiej.
Trochę za szeroki.
No troszkę...
Wtedy.
Troszkę tak, chociaż... Nie, no za szeroki, masz rację, tak, tak. No ten to jakbyś, nie wiem, założyła koc z łóżka.
Ja mam jakiś X X X X L, a to jest S K, czaisz?
Bez kitu.
A o tym co myślisz?
Co myślę? Nie, no średni taki...
Dobra, chcę go.
Co chcesz go?
Kupisz mi?
Nie no, średni on jest, Natalia, jakby no, ładniejszy znajdziesz pewnie.
No kupisz mi czy nie?
No, no nie, no.
Yy.
Nagrywamy film, że kupiliśmy wszystko, tak?
Ja nie wiem, no nie kupię.
Aha. Ej, idziemy do Zary. Jestem w szoku.
Po co do Zary?
E, zobaczymy.
Jest i Zara, słuchajcie, ale Natalia chyba coś kombinuje. Co wybrałaś?
I sweterek.
Taki sweterek, okej. Okej, słuchajcie, jest zmierzony sweterek. I jak?
Co jest spoko chyba, czy nie?
No, fajny.
Trochę długie rękawy ma, ale fajnie z podwiniętymi wygląda, nie?
No, gicik jest. sto dwadzieścia.
No to chyba jest spoko, co? Kupisz mi?
Nie. <laughs>
W ogóle? Ale to co, my jakąś godzinę mi kupujesz, godzinę nie kupujesz, czy co?
Ja nic nie wiem, kochanie, no po prostu ci go nie kupię.
Okej.
To co, rezygnujesz?
Nie, biorę.
Jak, bierzesz go?
No tak.
Ej, no i co, serio go bierzesz?
No tak, bo mi się podoba.
Czy ja wiem w sumie, czy jest taki fajny za sto dwadzieścia złotych? Nie wiem, szczerze.
Nie, no mi się podoba, ja biorę.
Okej. Kurde. No i kupiła, proszę bardzo.
Jest.
Jest, okej. Dobra, Natalia, ja robię się trochę głodny, więc może mała pauza na jedzonko jakieś, co ty na to?
E, dobra.
Dobra, to ty idź, yy, zajmij miejsce, a ja zamówię, co chcesz?
Nie, ja pójdę zamówić, bo jeszcze nie wiem, co chcę właśnie. Bo może ja bym chciała tego wrapa, ale zamienić sos, ale nie wiem, czy się da, więc ja pójdę, a ty usiądź gdzieś, dobra?
Tak? No dobra.
Możesz to wziąć, co?
Dobra. Kurde, widzowie, jest lipa, bo myślałem, że Natalia zrezygnuje z tego swetra, a jednak kupiła go jakby za, za swoje pieniądze, więc no będę musiał jej zapłacić podwójnie za chwilę za niego o pełnej godzinie. A drugi przypał jest taki, że teraz też poszła zamawiać, czyli zapłaci pewnie swoją kartą, no i będę musiał znowu to doliczyć i za chwilę o siedemnastej, bo jest jak widzicie szesnasta pięćdziesiąt trzy, damy jej hajsik i zobaczymy, jak zareaguje. A, zapomniałem wam jeszcze powiedzieć, słuchajcie, że odcinek trwa do końca dnia. Jeśli Natalia ogarnie wcześniej, o co chodzi, no to skończy się wcześniej, ale jeśli nie ogarnie albo nie powie mi, że ogarnęła, no to będziemy, słuchajcie, będę płacił jej do końca dnia, czyli do północy. Dobra, słuchajcie, Natalia przyniosła jedzonko, elegancko, elegancko.
E, ja mam bez sosu tego.
Bez sosu masz.
Moje.
Dobra. No dobra, słuchajcie, zjedzone. Natalia, ruszamy dalej?
Tak, powodem się pić to...
Po wodę, dobra. Zanim woda, to coś jeszcze mam dla ciebie.
Co się dzieje?
O, co się dzieje?
Czyli jednak spłacenie odcinek?
<laughs> To jest dobre pytanie, co się dzieje, cyk.
Halo?
trzysta pięć złotych i sześćdziesiąt groszy dla ciebie.
Serio? Aż tak dużo? To jakiś dzień dziecka dla mnie dzisiaj, czy co?
I co ty na to?
Jestem w szoku trochę. Ja nie wiem, ja mam jakiś dzień dziecka. Najpierw mi wszystko kupujesz, teraz mi płacisz, a trzecia godzina co będzie?
A czemu trzecia godzina? Kto ci powiedział o trzeciej godzinie? Nie no, nagrywamy dalej, ale kto, kto ci mówił o jakiejkolwiek godzinach, kochanie?
Okej. Dobra, idziemy po wodę.
Po wodę idziemy? No. Dobra. Dobra, widzowie, niech Natalia zapłaci za wodę. Daj mi tą tą, ja pójdę przed sklep, nie będę stał w kolejce z tobą, co? Dobra, widzowie, szybki update'ik. Zapłaciłem Natalii trzysta pięć sześćdziesiąt, dlatego że sweterek kosztował sto dziewiętnaście, czyli razy dwa to jest dwieście trzydzieści osiem. W Maku zapłaciła trzydzieści trzy osiemdziesiąt, razy dwa to jest sześćdziesiąt siedem sześćdziesiąt i do, dodając to wszystko do siebie, wyszło, słuchajcie, trzysta pięć złotych i sześćdziesiąt groszy i tyle właśnie zapłaciłem. Teraz, słuchajcie, Natalia kupuje tam wodę i no, w kolejnej godzinie za nią już na pewno coś zarobi. O, woda. Ile taka woda w ogóle kosztuje teraz? Z ciekawości, bo nawet nie wiem.
Ja też nie.
Okej. Dobra, słuchajcie, Natalia poszła do łazienki, więc ja to wykorzystam i idę szybko zobaczyć, ile kosztowała woda, bo jest blisko. Wchodzimy. Dobra, tędy szliśmy na pewno. Uwaga, złoty trzydzieści dziewięć, tak? To ta na pewno? Tak, ta, dobra. Idziemy szybko, zanim wyjdzie. Dobra, słuchajcie, jeszcze jej nie ma, więc chyba się udało. Szybko, szybko, <laughs> szybko, szybko. O, dobra. Siedzę, nie ma jej, czekamy. No hejka.
Home and you, co?
Lajtowo, widzowie, jeszcze bym dwa razy zdążył. Dobra, no to let's go home and you. Pająk? Kupić ci pająka takiego? Czego to szukamy, kochanie?
Ale nie wiem, jeszcze sama.
O, Natalia, coś takiego? Co, co ty na to, nie chcesz tego? O Jezu, widzowie, to jest totalny kozak, nie? Okej, wychodzimy już z galerii?
Nie, idziemy do T K Maxa.
Jak do T K Maxa? Byłaś już przecież.
Tak, ale tam mi kupowałeś rzeczy, więc chcę jeszcze iść raz.
No chyba żar- żartujesz, Natalia, sobie ze mnie.
Nie.
Jeszcze raz do tego samego sklepu?
No tak, ale tutaj są, mogą być inne towary.
Okej, słuchajcie, no nie wierzę, jest i on po raz drugi dzisiaj. Jest październik. Jakie bombki? Widzowie, kto by chciał już święta, łapkę w górę. Aha, od bombek do... co to jest? Pędzelek?
Bo jak teraz dużo robię, wiesz, w Thermomixie, to nie mam czym smarować babeczek i w ogóle.
Po co mi to dajesz, Natalia?
Pobierzemy te dwie.
Jak bierzemy? Dobra, to trzymaj, Natalia, bo wiesz, że ja ci tego nie kupię, nie?
Ale jak to?
No normalnie, no jak chcesz to...
Nie kupowałeś mi w T K Maxie.
No, <laughs> ale to było wtedy, wtedy to było wtedy.
Teraz mamy jakby trzecią godzinę, to myślałam, że znowu będziesz mi kupował tak w ogóle.
Bierzesz to i tak?
Tak, no.
Kurde.
Za kartą.
Ile wyszło?
dziewięćdziesiąt trzy ileś.
dziewięćdziesiąt trzy ileś, okej. No dobra, słuchajcie, jesteśmy po T K Maxie, co teraz, Natalia? Trzeci jakiś?
Yy, nie, ja jestem w szoku, bo ja w ogóle myślałam najpierw, że kupujesz mi wszystko, co chcę. Później myślałam, że robimy na zmianę, że najpierw mi kupujesz, później płacisz i teraz kupujesz. No ale to też padło, więc...
Więc, więc, no więc gdzie idziemy? Powiedz mi tylko, gdzie idziemy.
Więc yy, jedziemy do Lidla i do domu. I ja teraz będę obserwowała, czy ty dalej będziesz mi płacił, yy, czy już nie będziesz mi płacił, czy będziesz mi jeszcze coś kupował, czy ja będę ci coś musiała robić, nie wiem.
Okej, dobra, czyli co, wy wyjeżdżamy stąd i do Lidla.
Tak. Już wystarczy zakupów.
Dobra. Dobra. Okej, słuchajcie, jesteśmy w samochodzie, która w ogóle jest godzina? Jest, jak widzicie, osiemnasta pięć, ale Natalia, muszę iść na chwilkę wyjść z samochodu, powiedzieć coś widzom. Znowu, tak? Dobra, słuchajcie, w tej godzinie Natalia kupiła w T K Maxie coś za dziewięćdziesiąt trzy z groszem, więc policzmy dziewięćdziesiąt cztery i wodę za złoty trzydzieści dziewięć, czyli dziewięćdziesiąt cztery do złoty trzydzieści dziewięć to jest dziewięćdziesiąt pięć trzydzieści dziewięć i po pomnożeniu tego razy dwa, bo płacę jej dzisiaj podwójnie za każdą złotówkę, jak widzicie wychodzi sto dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt osiem. Okej, słuchajcie, mamy tu sto dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt groszy, czyli <laughs> dwa grosze Natalia będzie musiała mi wydać, ale no jakby nie dlatego, że jej żałuję, tylko żeby, ups, wszystko się zgadzało. Dzień dobry, kochanie, yy, kolejna wypłata.
Ej, ale to się nie zgadza, bo teraz miało być kupowanie, a nie płacenie.
Teraz miało być kupowanie? No proszę bardzo, jest płacenie. Tylko jest mały problem. Musisz wydać mi dwa grosze.
Jak dwa grosze?
No, dwa grosze reszty.
Czyli coś jest bardzo dokładnego.
Nie wiem, no...
Co do grosza.
No, <laughs> ja poproszę dwa grosze i dalej sobie możesz myśleć. Okej, dobra, dzięki. To ja to zabieram, pro, proszę bardzo.
A, a ja serio? To jest dla mnie?
No tak, no to dla ciebie.
Ale to coś mi się tutaj nie zgadza, no.
Czemu ci się nie zgadza?
No bo ja tak sobie teraz myślę na szybko, bo myślałam, że może coś mówię albo robię, a wtedy płaciłbyś mi pełnymi złotówkami, a tu są grosze.
<laughs> No nie wiem, y...
Muszę to przemyśleć dobrze jeszcze.
Okej. Okej, słuchajcie, dojechaliśmy do domu, jest godzina dziewiętnasta dwadzieścia dwa, ale spokojnie, żadna wypłata was nie ominęła.
Tak jest.
Wy wiecie dlaczego, Natalia...
Nadal nie wiem.
Na, nadal nie wiem właśnie, Natalia, i, i co, co dalej? Bo ja nie wiem co, co dalej.
To ja się pytam, co dalej.
No to ja się pytam co dalej.
Bo to ja nie wiem, co dalej będzie się działo.
No tak, ale ja się pytam, jak będziesz kombinować teraz.
Nie, no ja już tak zgłupiałam, że nie wiem, co się dzieje. Jakby myślałam o tym, że to może być za to, że coś kupuję, że jakieś ciuchy, ale... Że ciuchy i nie ciuchy, tak myślałam, ale w Ikei nie kupowaliśmy ciuchów. I płaciły.
Dobra, kochanie, spokojnie, zastanów się, pogłówkuj i jak, jak, jak coś wymyślisz, to daj znać.
I daj, zgłoś się do mnie. Ale to już koniec tych challenge'ów w takim razie? Już nic się nie będzie działo?
Nie, nie no, to zależy od ciebie, to wszystko, wszystko zależy od ciebie, e, także powodzonka, jak coś wymyślisz, to się odezwij.
A, to zależy ode
Okej, słuchajcie, jak widzicie, minęła dwudziesta. No i co wymyśliłaś, Natalia?
mnie. Yy, na razie nic, czekam, żeby zobaczyć, co będzie działo się dalej i czy coś od ciebie dostanę.
Okej, okay, a dostaniesz, mam coś dla ciebie. Natalia, zamknij oczy i daj rękę.
Trochę się boję.
Zamknij oczy i daj rękę. Uwaga, stresujesz się, Natalia?
Stresuję się, o co chodzi?
Proszę bardzo, Pio piąteczka, piąteczka dla ciebie i kombinuj dalej, bo no w tej godzinie nic, <laughs> nic nie zarobiłaś.
Jezu, jak się przestraszyłam.
Słuchajcie, wybiła dwudziesta druga, a wypłaty nie ma.
Już od dwóch godzin.
No już od dwóch godzin. I co tam wymyśliłaś? Wymyśliłaś, o co może chodzić, czy nie?
Wiesz co, wymyśliłam, znaczy tak mi się wydaje, że chodzi o coś z wydawaniem, tylko miesza mnie cały czas ta pierwsza godzina. Że wszystko mi kupowałeś i nie dostałam tej wypłaty.
Mm. Okej.
Yy, niestety tego już nie sprawdzę, bo jest dwudziesta druga i sklepy odzieżowe i Ikea i tym podobne są już zamknięte.
Okej, ale powiem ci, Natalia, to nawet lepiej, że nie wiesz dokładnie, o co chodzi. Nie powiem ci czemu jeszcze, ale yy, no dzięki temu, że nie wiesz, o co chodzi, jeszcze możesz to wykorzystać.
Nie rozumiem. Ja już w ogóle nie wiem, o co chodzi. Ja się poddaję. Ja się już poddaję w tym filmie dzisiaj.
Jak się, po- jak się poddajesz? Halo? Ja nie przewidziałem czegoś takiego, że, że ty się możesz poddać.
Poddaję się.
Jak widzicie, słuchajcie, wybiła północ, a to, Natalia, oznacza, że challenge dobiegł końca.
W końcu się dowiem, o co chodzi.
No dobra, już ci mówię, czekaj. W dzisiejszym filmie, Natalia, płaciłem ci dwa złote za każdą wydaną złotówkę.
O ja.
Czaisz? Dwa złote za każdą wydaną złotówkę.
To czemu w tym pierwszym...
No jak czemu? Bo ty podejrzewałaś, że nagrywamy, że kupuję ci wszystko i mi się to bardziej opłacało.
A... Tak.
Jak, bo płaciłem ci tylko wtedy, jak, jak ty płaciłaś swoją kartą. Jak ja płaciłem, to zamiast powiedzmy, jakbyś kupiła coś za stówę, to musiałbym ci dać dodatkowo dwie stówy za, jakby od siebie.
Okej. Okej.
A jak ja ci to kupiłem, to wydawałem tylko stówę.
Aha, czyli to y, Nie bierz tego sweterka, to było specjalnie.
Tak, to... Ale w sumie dobrze nie ogarnąłeś, o co chodzi, bo y, też było takie założenie, że jeśli ogarniesz, o co chodzi i powiesz głośno o tym, to od razu kończy się challenge.
Okej. O.
E, ale widzowie, jeśli taki film się spodobał, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić tego, <laughs> tego typu odcinków.
Aj, dziękuję za wszystko osób.
Pamiętajcie, że wy wiedzieliście, o co chodzi. Pewnie wam e, wydawało się to bardzo oczywiste, ale no, jak widzicie, dla Natalii nie było.
Że to wszystko łatwiutkie, tak.
Piszcie pro propozycje kolejnych tego typu odcinków, a póki co subskrybujcie kanał, trzymajcie się, wpadajcie na Instagramy i do zobaczyska. Elo!